Widzowie, dzisiaj będziemy próbować chipsy. Ale to jest nowy smak, więc jemy. O, zobaczcie tylko, jak on chrupie. Ho, Hania.
Dolarki ma.
Ma zjedz jednego, on zamorduje cię, serio. Jest taki pycha. On zaraz zamorduje. Ja nie mogę wytrzymać. Nie no, ja muszę zjeść wszystkie. Kupujcie w marketach Dino i w Biedronce. Tam są najlepsze. Te są najlepsze. A dzisiaj testowaliśmy ten. A te są najlepsze.
Nie, to jest lepsze.
No, robimy jutro konkurs, które są lepsze!